dwudziestego drugiego maja dwa tysiące trzynastego roku rodzina Haraków spędzała dzień w spokojnej czeskiej wiosce, nieświadoma, że ich życie miało zostać brutalnie przerwane. Do ich domu wszedł mężczyzna z mroczną przeszłością i jeszcze ciemniejszymi zamiarami, zostawiając za sobą ślad śmierci. Zanim ktokolwiek zorientował się, że coś jest nie tak, było już za późno. Rodzina Haraków przestała istnieć w jednej chwili, cztery życia zostały brutalnie przerwane. Kiedy władze zaczęły rekonstruować okoliczności tej tragedii, sprawca był już w drodze ucieczki, desperacko próbując uniknąć konsekwencji swoich czynów. Nie miał wrogów, żadnego oczywistego motywu, ale to go nie powstrzymało. Dziś przyjrzymy się bliżej masakrze rodziny Haraków, która stała się jedną z najbardziej przerażających zbrodni, jakie widziały Czechy. Weronikę Harak, matka rodziny, była szanowaną nauczycielką w gimnazjum Beranou, gdzie uczyła języka czeskiego i historii. Była także doradcą pedagogicznym, znaną ze swojego zaangażowania i troski o uczniów. W domu pełniła rolę kochającej żony i matki, dbając o to, by jej rodzina była ze sobą blisko i wspierała się nawzajem. Martin Harak, jej mąż, był przedsiębiorcą z pozornie stabilną karierą. Był również oddanym ojcem dwójki dzieci, Filipa i Dawida. Mimo napiętego grafiku znajdował czas, aby grać w lokalnej orkiestrze ukulele. Martin uwielbiał czerpać radość z drobiazgów, zwłaszcza gdy mógł dzielić tę chwilę ze swoim synem Filipem. Historia ich synów. Filip Harak, student Uniwersytetu Masaryka, był młodym mężczyzną, który robił wszystko dobrze. Ciężko pracował, by zbudować swoją przyszłość, a do tego był aktywnym członkiem orkiestry ukulele, w której grał razem z ojcem. Miał dziewczynę i wszystko wskazywało na to, że czeka go idealne życie. Młodszy z synów, David, miał zaledwie szesnaście lat. Był utalentowanym piłkarzem z obiecującą przyszłością. Pełen energii, zawsze gotów stawić czoła wyzwaniom, miał przed sobą całe życie. Kevin Dahlgren, niespodziewany gość. Zanim rodzina Haraków została zamordowana, do ich domu przyjechał Kevin Dahlgren, kuzyn Weroniki z U S A. Jego przyjazd miał być częścią rodzinnego spotkania. Kevin urodził się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w Sacramento w Kalifornii. Jego rodzina od pokoleń była powiązana z rodziną Herricków. Jego dziadkowie uciekli z Czechosłowacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, szukając schronienia przed reżimem komunistycznym. Osiedlili się w U S A, ale po aksamitnej rewolucji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku rodziny Herricków i Dahlgrenów zaczęły ponownie nawiązywać kontakt. Początkowo wszystko wyglądało jak zwykłe rodzinne spotkanie, ale rzeczywistość okazała się znacznie mroczniejsza. Kevin miał za sobą trudną przeszłość, pełną czerwonych flag, które w końcu ujawniły się w najbardziej przerażający sposób.
Przyjazd do Czech. Pobyt Kevina w Brnie miał trwać trzy tygodnie, ale jego plany szybko się zmieniły. Przyjechał na początku maja dwa tysiące trzynastego roku, w pośpiechu, bez konkretnego planu i z minimalną znajomością języka czeskiego. Już na początku jego zachowanie budziło niepokój, ale nikt nie przypuszczał, jak tragicznie się to zakończy. To, co zaczęło się jako zwykły dzień pełen pracy, nauki i rodzinnych chwil, szybko przekształciło się w coś, czego nikt nie mógł przewidzieć. Dahlgren nie był po prostu gościem w ich domu, był osobą, która miała na zawsze zmienić los rodziny Haraków. Mroczna przeszłość Kevina Dahlgrena. Zanim Kevin Dahlgren pojawił się w Brnie, jego życie było dalekie od normalności. Jego historia była spleciona z problemami rodzinnymi, osobistymi trudnościami i złymi wyborami. Dzień dwudziestego drugiego maja dwa tysiące trzynastego roku był kulminacją tych wszystkich czynników, które doprowadziły do tragedii. Jego przodkowie, którzy uciekli z komunistycznej Czechosłowacji, stworzyli życie w U S A, ale Kevin wydawał się nie korzystać z możliwości, jakie otrzymał. Od młodości wyróżniał się swoim nietypowym zachowaniem, które stało się źródłem zmartwień dla jego bliskich. Jednak nikt nie mógł przewidzieć, że ta burzliwa przeszłość doprowadzi go do jednego z najokrutniejszych czynów w historii Czech. Niezdiagnozowane problemy ze zdrowiem psychicznym Kevina Dahlgrena, które nigdy nie były odpowiednio leczone, sprawiały, że zmagał się z własnymi demonami i emocjami. Znany był z problemów z kontrolowaniem gniewu, co często objawiało się gwałtownymi wybuchami, które odpychały od niego ludzi. W pewnym momencie sądził, że wstąpienie do wojska rozwiąże wszystkie jego problemy, ale tak się nie stało. Został wydalony z Akademii Wojskowej, co było jasnym sygnałem, że jego problemy nie były jedynie przejściową fazą. Jego życie zaczęło coraz bardziej wymykać się spod kontroli. Kiedy w maju dwa tysiące trzynastego roku postanowił odwiedzić rodzinę Haraków w Czechach, jego stan psychiczny był już znacznie pogorszony. Przyjazd do Czech. Dahlgren skontaktował się z rodziną Haraków, informując, że ma już bilet do Wiednia i wkrótce przyjedzie. Nie znał ani słowa po czesku i nie miał żadnych wyraźnych planów. Mimo to rodzina zgodziła się odebrać go z lotniska. Nie wiedzieli jeszcze, że była to najgorsza decyzja w ich życiu. drugiego maja dwa tysiące trzynastego roku Dahlgren przybył do Brna. Od samego początku coś było nie tak. Jego problemy psychiczne były czymś, czego nie mógł długo ukrywać. Dziwne sygnały. Z biegiem dni Dahlgren zaczął wysyłać niepokojące wiadomości i podejmować dziwne decyzje. Był niestabilny, ale rodzina Haraków nie miała pojęcia, jak bardzo sytuacja miała się pogorszyć. dwudziestego drugiego maja jego mroczna strona ujawniła się w najgorszy możliwy sposób. Poranek tragedii. Poranek dwudziestego drugiego maja dwa tysiące trzynastego roku rozpoczął się jak każdy inny w domu Haraków. Nic nie wskazywało na to, że tego dnia wydarzy się coś tak strasznego. O szóstej czterdzieści rano Weronikę zadzwoniła do szkoły, informując, że jest chora. To było nietypowe, rzadko opuszczała zajęcia. Powiedziała, że ma ból głowy. W tamtym momencie nie wzbudziło to większych podejrzeń, ale z perspektywy czasu wydaje się, że to właśnie wtedy zaczęła się tragedia. Odwołała swoje lekcje z języka czeskiego i historii na cały dzień. Martin, jej mąż, również był tego dnia w domu. Miał pięćdziesiąt pięć lat. Był przedsiębiorcą i wiódł spokojne, szczęśliwe życie. Nic z tego jednak nie miało znaczenia, gdy Dahlgren zaatakował go nożem i siekierą, zadając wiele ran kłutych i ciętych. Brutalność zbrodni. Filip, starszy syn, również był w domu. Został zamordowany we własnym łóżku. Dahlgren zadał mu liczne rany kłute i cięte w okolicach głowy i szyi. Do godziny ósmej rano dzień, który zaczął się zwyczajnie, przerodził się w koszmar. Dahlgren, będąc gościem w ich domu, użył noża, który przywiózł ze sobą z U S A. Tym samym nożem zadawał śmiertelne ciosy członkom rodziny Haraków. Późniejsze badania wykazały, że większość śmiertelnych ran żądano w okolicy głowy i szyi. Dahlgren przekroczył punkt, z którego nie było odwrotu. Jego stan psychiczny załamał się całkowicie, prowadząc go do bezlitosnych czynów. Godzina ósma trzydzieści trzy rano zegarek Weroniki zatrzymał się, kiedy została zamordowana. Zginęła od dwudziestu dziewięciu ciosów nożem, w tym jednego w szyję, oraz ostatecznego ciosu, który uszkodził jej mózg. W jednej chwili zginęła żona, matka i nauczycielka. Pozorny spokój. Dahlgren kontynuował swoje działania tak, jakby nic się nie wydarzyło. O dziewiątej otworzył drzwi listonoszowi, który przyniósł pocztę, i odebrał przesyłki, jakby wszystko było w porządku. O dziesiątej trzydzieści odwołał lekcję korepetycji. Nic w jego zachowaniu nie wzbudzało podejrzeń. O jedenastej odmówił wpuszczenia sprzątaczki, prosząc ją, by przyszła innego dnia. Sama prośba nie była dziwna, ale w kontekście wydarzeń w domu stała się kolejnym elementem niepokojącej układanki. David wraca do domu. Około dwunastej trzydzieści do domu wrócił David, najmłodszy z rodziny. Miał zaledwie szesnaście lat i nie miał pojęcia o horrorze, który czekał na niego w środku. Liczył na zwyczajny dzień z rodziną, ale nigdy nie dostał tej szansy. Kevin Dahlgren zaatakował Dawida z taką samą brutalnością, jak resztę rodziny.
Zadał mu sześć ciosów nożem, uderzył w głowę kamieniem, a ostatecznie poderżnął mu gardło, co było śmiertelnym ciosem. Po zabiciu Dawida Dahlgren spokojnie opuścił dom i udał się na lotnisko. O piętnastej czternaście wysłał wiadomość do znajomego rodziny, twierdząc, że rodzina Haraków wyjechała do Wiednia, a on planuje do nich dołączyć. Następnie wziął taksówkę na lotnisko i wsiadł na pokład samolotu do Waszyngtonu. Cała rodzina została wymordowana, a Dahlgren zdawał się wracać do swojego życia, jakby nic się nie stało. Podpalenie i odkrycie ciał. Dopiero późnym wieczorem, około godziny dwudziestej drugiej, sąsiedzi zauważyli dym wydobywający się z garażu domu Haraków. Początkowo sądzili, że to niewielki pożar, ale rzeczywistość okazała się znacznie bardziej przerażająca. Dahlgren podpalił dom, by zatrzeć ślady swoich zbrodni. Kiedy policja przybyła na miejsce, odkryła spalone ciała Weroniki, Martina i Filipa pod kocem. Ciało Dawida znaleziono na piętrze. W jednej chwili cała rodzina została unicestwiona, a sprawca zdążył już dawno opuścić kraj. Kalkulowana ucieczka. Po zakończeniu swojej morderczej serii Dahlgren nie zamierzał czekać na konsekwencje. Jego jedynym celem było jak najszybsze opuszczenie Czech. Jego zachowanie było chłodne i wyrachowane. O piętnastej czternaście wysłał wiadomość z fałszywą informacją o rzekomym wyjeździe rodziny do Wiednia, aby wprowadzić w błąd osoby, które mogłyby się czegoś domyślać. Do siedemnastej znajdował się już sto czterdzieści kilometrów dalej, na lotnisku międzynarodowym w Wiedniu. Wybór Wiednia nie był przypadkowy, zapewniał mu dostęp do lotów międzynarodowych i możliwość szybkiego opuszczenia Europy. O dwudziestej drugiej czterdzieści sześć Dahlgren wsiadł na pokład samolotu lecącego do Waszyngtonu, próbując zniknąć. Był przekonany, że im dalej znajdzie się od Czech, tym więcej czasu zyska na ucieczkę. Wpadka na lotnisku. Podczas gdy samolot Dahlgrena przelatywał nad Wielką Brytanią następnego dnia, sytuacja zmieniła się dramatycznie. Czeskie władze zorientowały się, że uciekł z kraju i wydały międzynarodowy nakaz aresztowania. Ostrzeżenie zostało wysłane do załogi samolotu około godziny trzynastej, ale maszyna znajdowała się już w międzynarodowej przestrzeni powietrznej. Kiedy samolot wylądował na lotnisku Dulles International w Waszyngtonie dwudziestego trzeciego maja po południu, Dahlgren sądził, że udało mu się uciec. Był przekonany, że pozostawił za sobą przeszłość, ale Stany Zjednoczone nie były dla niego bezpieczną przystanią. Amerykańska Służba Celna i Ochrona Granic była już powiadomiona przez czeską policję. Kiedy samolot dotknął ziemi, Dahlgren został aresztowany tuż przy bramce. Decydujące dowody. W bagażu Dahlgrena znaleziono kluczowy dowód, parę shortów popłonionych krwią.
Badania D N A potwierdziły, że krew należała do członków rodziny Haraków, co stało się decydującym dowodem przeciwko niemu. Jego plan ucieczki rozpadł się, zanim zdążył w pełni go zrealizować. Mimo to Dahlgren trzymał się swojej wersji wydarzeń, twierdząc, że znalazł ciała rodziny po powrocie z biegania i uciekł w strachu o własne życie. Jego historia jednak nie wytrzymywała próby. Była pełna luk, a krew na jego ubraniach tylko pogarszała jego sytuację. Początek procesu. Zatrzymanie Dahlgrena było kluczowym momentem w śledztwie, ale także dowodem na to, jak daleko był gotów się posunąć, aby uniknąć odpowiedzialności za swoje czyny. Choć jego próba ucieczki była wyrachowana, szybko stało się jasne, że sprawiedliwość go dosięgnie. Kevin Dahlgren uciekł z miejsca zbrodni, skupiając się na jak najszybszym opuszczeniu kraju, podczas gdy ciała rodziny Haraków leżały w ich domu, ukryte pod kocami w garażu. Nie przejmował się swoimi ofiarami. Po morderstwach wziął taksówkę na międzynarodowe lotnisko w Wiedniu i wsiadł na pokład samolotu, który miał go ostatecznie zabrać do Stanów Zjednoczonych. Jego ucieczka jednak nie była tak gładka, jak mógł się spodziewać. Szybkie podejrzenia. Moment jego lotu wzbudził podejrzenia. Gdy czeskie władze zaczęły rekonstruować przebieg wydarzeń, szybko zorientowały się, że Dahlgren uciekł z miejsca zbrodni, pozostawiając wszystkich w pośpiechu próbujących go dogonić. Decyzja, by lecieć do Wiednia, wydawała się przemyślanym ruchem, mającym na celu zwiększenie dystansu między nim a miejscem zbrodni. Nie była jednak planem nie do obalenia. Choć Dahlgren znajdował się tysiące kilometrów od Czech, czeskie i amerykańskie służby działały szybko, by uniemożliwić mu zniknięcie. Kiedy jego samolot wylądował na międzynarodowym lotnisku Dulles w Waszyngtonie, był przekonany, że udało mu się uciec. Jednak na miejscu czekali już funkcjonariusze amerykańskiej służby celnej i ochrony granic, którzy aresztowali go natychmiast po wyjściu z samolotu. Nieudolne tłumaczenia. Plan Dahlgrena, by uciec i ukryć się, całkowicie zawiódł. Mimo przytłaczających dowodów przeciwko niemu, trzymał się swojej wersji wydarzeń. Twierdził, że znalazł ciała rodziny Haraków po ich śmierci i uciekł w strachu o swoje życie. Jego historia była jednak pełna sprzeczności. Nie miało sensu, że ktoś tak przestraszony mógłby natychmiast opuścić kraj, zamiast zgłosić sprawę na policję. Jego zachowanie przed i po morderstwach, odwoływanie spotkań, wysyłanie dziwnych wiadomości i brak jakichkolwiek oznak stresu opisywały zupełnie inny obraz. Wszystko wskazywało na to, że Dahlgren nie tylko dokonał morderstw, ale także zaplanował swoją ucieczkę z zimną kalkulacją.
Ekstradycja i badania psychiatryczne. Po aresztowaniu Dahlgrena władze czeskie szybko rozpoczęły proces ekstradycji. trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku stał się pierwszym Amerykaninem w historii, który został wydany do Czech w takich okolicznościach. W czeskim areszcie przeprowadzono badania psychiatryczne, które miały ustalić jego zdolność do udziału w procesie. Dahlgren był cichy podczas przesłuchań policyjnych, ale otworzył się przed psychiatrą, spędzając z nią znacznie więcej czasu niż z kimkolwiek innym. Psychiatra stwierdziła, że Dahlgren zmagał się z mieszanym zaburzeniem osobowości. Przed wyjazdem do Brna rozważał podróż do Afryki, by zabić kłusowników. Gdy przybył do Brna, czuł się dobrze, ale sytuacja zmieniła się, gdy Martin zaczął wywierać na niego presję, by znalazł sensowną pracę. Brak psychotycznego stanu. Dahlgren mówił o wewnętrznym głosie, który rzekomo podpowiadał mu, jak zostać bohaterem. Psychiatra jednak nie uznała tego za dowód psychotycznego stanu. Wręcz przeciwnie, sposób, w jaki dokonał morderstw, był zbyt metodyczny, by wskazywał na psychozę. Władze czeskie nie dały się zwieść próbom obrony opartej na niepoczytalności. Dahlgren został uznany za zdrowego psychicznie i zdolnego do stanięcia przed sądem. Proces i wyrok. Dahlgren postrzegał rodzinę Haraków jako źródło swojego stresu, jednocześnie pozostając obojętnym wobec innych ludzi. dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące szesnastego roku obrona i prokuratura otrzymały zielone światło na rozpoczęcie procesu. Nie było więcej opóźnień ani gier, sprawiedliwość była nieunikniona. dwudziestego lipca dwa tysiące szesnastego roku Dahlgren został skazany na dożywocie, co przypieczętowało jego los. Został uznany za w pełni świadomego swoich działań, a sąd odrzucił wszelkie próby zmniejszenia odpowiedzialności za zbrodnie. Historia Kevina Dahlgrena była przerażającym przykładem zimnej kalkulacji i wyrachowania, które doprowadziły do brutalnego końca dla rodziny Haraków. Jednak mimo jego prób uniknięcia odpowiedzialności, sprawiedliwość go dopadła. Sąd wymierzył Kevinowi Dahlgrenowi najsurowszy możliwy wyrok dożywocie, ale Dahlgren nie zamierzał zaakceptować tego bez walki. Złożył apelację, licząc, że sąd okaże łaskę lub ponownie rozważy wyrok. Jednak w marcu dwa tysiące siedemnastego roku sąd jasno dał do zrozumienia, że nie będzie drugiej szansy. Wyrok dożywocia był ostateczny i niepodważalny. Tragiczny finał. Mimo to, zaledwie kilka lat po rozpoczęciu odbywania kary, sprawa nabrała zupełnie nowego obrotu. jedenastego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku Kevin Dahlgren powiesił się w swojej celi w więzieniu w Valtice. Jego śmierć pozostawiła po sobie szereg pytań bez odpowiedzi, ale dla wielu osób bliskich rodzinie Haraków ten koniec wydawał się niemal symboliczny.
Mężczyzna, który odebrał życie czterem osobom, teraz sam był martwy. Po jego samobójstwie uwaga skierowała się na strażnika więziennego pełniącego dyżur tamtej nocy. Czy mógł zrobić coś, by temu zapobiec? Czy doszło do zaniedbania? Przeprowadzono szczegółowe śledztwo, ale ostatecznie nie znaleziono podstaw do postawienia zarzutów strażnikowi. Pytanie dlaczego? Największym pytaniem, jakie pozostało po tej sprawie, było jedno: dlaczego? Dlaczego Dahlgren zamordował rodzinę Haraków? Mimo niezliczonych okazji, by się wytłumaczyć, Dahlgren nigdy nie powiedział ani słowa. Odmówił składania zeznań, pozostawiając wszystkich w niepewności co do swoich prawdziwych motywów. Czy to był wynik załamania psychicznego? A może coś znacznie mroczniejszego odegrało tu swoją rolę? Nierozwiązane zagadki. Jego burzliwa przeszłość sugerowała głębsze problemy. Dahlgren nigdy nie był wzorowym obywatelem. Jego życie było pełne nierozwiązanych konfliktów i sygnałów ostrzegawczych, które mogły prowadzić do katastrofy. Problemy ze zdrowiem psychicznym z pewnością odegrały istotną rolę w jego historii, choć nigdy nie zostały odpowiednio zdiagnozowane ani leczone. Przez lata zmagał się z problemami, które ignorowano lub niedostatecznie adresowano, co według niektórych doprowadziło do tragedii. Jednakże Dahlgren zabrał tajemnicę swojego motywu ze sobą. Jego samobójstwo ostatecznie zamknęło drzwi do poznania prawdy o tym, co popchnęło go do morderczej serii. Największa tragedia. Najbardziej tragiczne w masakrze rodziny Haraków jest to, że nigdy nie poznamy odpowiedzi. Czy to było załamanie psychiczne? A może coś zupełnie innego? Co o tym sądzicie? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jeśli podobał Wam się nasz materiał i chcecie pomóc w przybliżaniu kolejnych takich spraw, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić nowych odcinków. Dziękujemy, że byliście z nami.